6 kwiecień 2024 rok. Jesteśmy w Bolesławcu wycieczką w centrum miasta nad pięknym stawem. A w niedzielę 7 kwietnia 2024 roku w Lubaniu robimy ze znajomymi wycieczkę. Wieczorkiem rowem idziemy pod lub koło Jawora na piątą krzyżówkę wypić po 4 piwka Kozel. Niech nogi poprowadzą, a ręka na miejscu zakreśli znak krzyża. Powodzenia.